Czym jest luksus w Polsce? Czy w Polsce w ogóle można doświadczać luksusu?
W Polsce <clears throat> kwestie luksusu są bardzo takie różne, tak? Bardzo sporne, bo, bo ludzie się wstydzą luksusu. Ym, tak naprawdę to, co jest nazywane luksusem, to jest tandetą i, i wiele razy czymś takim e, noworyszowym. Nie chcę o tym tak mówić, ale bo też nie jest mi to dane oceniać, tak? Ja tego nie muszę oceniać. To każdy ma swój luksus. Dla mnie, ja mogę powiedzieć, czym jest dla mnie luksus.
Proszę.
Dla mnie luksus jest, jest spędzaniem swojego wolnego czasu w swoim ulubionym miejscu, bądź poszukiwaniem tego miejsca na, nie wiem, mapie świata, w domu, w kąciku, kupując sobie, nie wiem, jakiś miły fotel, o którym się marzyło, w którym się chce siedzieć i, i spędzać wieczór czytając książkę. To jest dla mnie luksus. I luksusem jest dla mnie to, że nikt nie stoi nade mną i mi mówi do pracy, z pracy, z pracy, do pracy.
Mhm.
Nie mam swojego szefa, jestem sam sobie własnym szefem i to jest dla mnie ogromna, ogromna satysfakcja, że przyjechałem z małego miasta, motywowany tylko przez moich rodziców i rodzinę, żebym zrobił coś fajnego. Zapłacili za moje szkoły, zapłacili za moje podróże. Jestem, zrobiłem i teraz sobie tutaj rozmawiamy. Wiesz, to, to wcale nie było tak dawno temu, jak ja przyjechałem do Warszawy. <laughs>
Kim i jaka jest twoja klientka?
Moja klientka jest osobą, która, która potrzebuje mm, czegoś na pewno niestandardowego, czegoś, co się nie powtórzy na, na, na bankiecie, na przyjęciu, w jakimś takim środowisku, w którym się ona znajduje.
Mhm. Czyli chce się wyróżniać na pewno.
Chce się wyróżniać, potrzebuje też kogoś, kto, kto ją zapewni o tym, jak powinna wyglądać, czy taka fryzura, czy, czy, czy inna, czy takie buty, czy, czy inne. Są to osoby, które same na siebie zarabiają, bardzo ciężko też pracują, spędzają wiele godzin. <laughs> Bardzo często na moim pokazie jest mało moich klientek, dlatego że one tyle pracują, że albo są w rozjazdach, albo, albo są gdzieś w świecie, albo, albo akurat siedzą jeszcze w biurze, albo jest kolejna rada nadzorcza. No jest, jest dużo takich tematów, dlatego spotykamy się w pracowni wcześniej, chwilę później, oglądają zdjęcia z pokazu, rozmawiamy o tym. No, to jest bardzo specyficzna klientela, to nie jest taka klientka z ulicy. I to jest zawsze miły klient. Nigdy jeszcze nie spotkałem się z osobą, która by mnie w jakiś sposób zniechęciła. A jeżeli jest osoba od samego początku taka nastawiona, że ona wie, co chce, ona przynosi jakieś zdjęcie z gazety, że chciałaby taką sukienkę, ja mu bardzo chętnie pomogę pani to wygooglować, znajdziemy firmę i wtedy proszę sobie to zakupić tam. Nie, nie, to, to jest, wiele osób się zniesmaczyło, ale ja wolę to kupić u pana, no ale ja takich rzeczy nie proponuję, no nie szyję. To jest twórczy proces, który gdzieś tam jakoś wymaga też innego podejścia. Polecam, żeby tam jednak.
A wiesz, że w twojej ostatniej bizantyjskiej, bardzo mocno zdobionej kolekcji dużo osób dojrzało inspirację kolekcjami Dolce and Gabbana?
Wiesz co, Trudno mi się na ten temat wypowiadać. Jakby mój proces twórczy przedstawiłem w całej swojej kolekcji, tak? Czyli zacząłem od podróży, czyli najpierw pojawiły się takie mocne rosyjskie hafty. Czerwień, purpura z zielenią i złotem. To było inspirowane jakby też moimi klientami, tym, co się gdzieś tam mnie spotyka w życiu. Potem przeszedłem e, przez taki mały wątek Dubaju, czyli jakby moje fascynacje kulturą arabską, muzyką. To też było słychać jakby w, w całym wydźwięku, stąd ten cały namiot zbudowany. Potem przeszedłem już do kultury takiej em, indyjskiej, czyli pojawiły się te mocne zdobienia, mocne hafty. I tutaj podejrzewam, że o to chodzi. Myślę, że każdy się może dopatrzyć tak naprawdę w kolekcji, czego tylko oczekuje sobie i, i co tylko mu się zamarzy, bo moda jest pewnego rodzaju powtarza, pewne, jak powtarza się moda, tak, gdzieś tam. Myślę, że ym, każdy może sobie znaleźć jakiś swój ulubiony wątek w mojej kolekcji i dostosować to i do Diora New Looku z lat pięćdziesiątych i to może dostosować sobie do wczesnych projektów Balenciagi. Yy, to, to jest mi trudno powiedzieć, no bo jakby mój proces twórczy polega na czymś innym troszeczkę. Ja nie, ja nie spędzam czasu w książkach, w gazetach, tylko ja pracuję z tkaniną. Biorę tkaninę, myślę o niej, jak ona się układa, co ona zrobi, co, jaki da efekt. Yy, Bogate zdobienia zawsze będą się kojarzyły z Dolce i Gabbana. Yy, Powłóczyste formy będą się kojarzyły z Lanvin, a, a pewnie jakieś takie zdobne, bogate konstrukcje z Diorem. No, no więc no, no trudno, pracuję w tym samym rynku, no tak jak jest dwadzieścia gatunków mleka, jest dwadzieścia gatunków jogurtów, trzydzieści gatunków chleba, czy pięćdziesiąt, czy sto, czy dwieście, no nie jesteśmy w stanie nad wszystkim zapanować. Myślę, że mm, jest to po prostu pewnego rodzaju złośliwość i takie um, szukanie dziury w całym. Kolekcja była świetna i myślę, dlatego znalazła e, tylu odbiorców e, na plus, a osoby, które krytykują, zawsze będą krytykować i no cóż, ja mogę więcej powiedzieć. Bardzo proszę, krytykujcie.
Pozwalam, zezwalam.
Pozwalam, pozwalam.
Tak. Zauważyłeś, że ostatnio w branży, branża zaczęła być względem siebie trochę złośliwa. Ostatnio była afera, aferka w zasadzie, Jemioł Bohoboco. Ostatnio też Maciej Zień umieścił u siebie, tak kompletnie bez kontekstu, zdjęcie z kolekcji Dolce and Gabbana, no co niewątpliwie było skierowane do ciebie.
Słyszałem o tym, słyszałem o tym. No myślę, że, że gdyby Maciek się zajął tym, czy tak naprawdę powinien się zająć, czyli projektowaniem, a nie ocenianiem kolekcji, to też by mu to może na lepsze wyszło. Ja nie mam naprawdę ani przeciwko temu, że ktoś odnajduje w tym jakieś analogie, czy... To ja tego nie odbieram jako też złośliwość, po prostu pewnego rodzaju słabość. Ja naprawdę skupiam się na swojej pracy, sprawia mi ona ogromną przyjemność i nigdy, e, przenigdy nie pożyczyłbym od jakiegoś projektanta, że tak powiem, pożyczył e, wzoru jego sukienki, czy skopiował, czy pomysłu.
Pomysłu. Mhm.
To nie jest w moim stylu, nigdy tego nie robię i Nawet się nie chcę z tego tłumaczyć, bo, bo dla mnie to nie jest jakby powód do tłumaczenia się. Myślę, że to była jakaś chwilowa słabość Maćka. Szczerze mówiąc, wydawało mi się, że jesteśmy kolegami. <laughs> Troszeczkę, troszeczkę mnie zawiódł, jeżeli, jeżeli taki był wydźwięk. Nie widziałem tego.
Nie widziałeś.
Raczej słyszałem to z mediów, ale myślę, że najlepiej niech się każdy zajmie tym, co robi najlepiej.
Mhm. A gdzie jadasz?
Słuchaj, wiesz co, no właśnie ze względu na to, że bardzo nieregularnie jadłem. Bardzo, bardzo, bardzo. Ym, zafundowałem sobie coś takiego jak y, taka zdrowa dieta. Mój trener siłowni, namówiłem go, żeby, żeby wprowadził, y, żeby zrobił coś takiego jak zdrowe jedzenie dla mnie. I zrobił mi, przywozi mi rano, mam pyszne śniadanie, wszystko w takich tackach zrobione, wiesz, zapakowane próżniowo. Lubię organizować swoje życie, żebym nie musiał potem marnować czasu na takie niedopowiedzenia, na niezałatwione sprawy, na codzienność taką, na taką prozaiczną, którą, z którą sobie ludzie nie dają rady.
Mhm. Na codzienność, na prozę życia.
Ja sobie staram się to ułożyć, jak najlepiej mi się to uda, bo dopóki sam tego człowiek nie zrobi, to, to nikt mu tego nie załatwi.
Ale pieskami i domem też ktoś się zajmuje?
Tak, oczywiście, że tak. Mam pana, który zajmuje się domem, pana Jarka, który zajmuje się psami, kocha je, przychodzi, jest codziennie praktycznie u mnie w domu.
Mhm.
No naprawdę, moje psy mają wiele atencji. Oczywiście w trakcie dnia też wpadam na górę, bo pracownię mam na dole budynku, w którym mieszkam, więc to jest luksus naprawdę i to jest właśnie luksus.
No to jest luksus.
Ogromny.
Mhm.
Och, nawet nie wiesz jaki.
Nie no, wyobrażam sobie.
Wpadam na górę, biorę je czasem na spacer, biorę je do pracowni, one też mają swój ulubiony fotel, tam wypoczywają. No, na, no fajnie sobie to życie poukładałem. No, nie dziwię się, <laughs> że, że wzbudzam tyle kontrowersji i, i, i no nie chcę powiedzieć zazdrości, ale takiej niepotrzebnej zawiści ludzkiej.
I jak wspominasz program Top Model?
Program Top Model to był kolejny jakby krok w mojej karierze. Rozwinąłem coś innego jeszcze. Robiłem tą modę, która w pewnym momencie w pewnym momencie tak mnie troszeczkę zmęczyła.
Wypalenie materiału zdarza się.
Wypalenie materiału, nagle program Top Model, nagle nowa energia. To też mi bardzo pomogło w mojej pracy, czyli do, dostarczyłem więcej tlenu jakby tak do, do, do swojej pracy. Powstały inne sukienki, powstały jakby inspiracje, tak, też do, do całej kolekcji, do całego projektu. No, no naprawdę, niczego w swoim życiu nie żałuję, bo myślę, że nie po to człowiek ma żyć, żeby potem czegoś żałować. No lepiej coś zrobić i, i potem wiedzieć, że się zrobiło, niż potem żałować, że się nie zrobiło. No.
A to niefortunne obmacywanie jednej z modelek?
Wiesz co, to, to obmacywanie czy nie obmacywanie to już było tyle lat temu, że tak naprawdę nie muszę o tym mówić, no.
Ale ona była u ciebie na pokazie, prawda?
Tak, ja mam kontakt z Angeliką, ale ja mam świetny kontakt, ja dostaję od niej po prostu, ona mieszka teraz w Poznaniu, zaprasza mnie do siebie, mówi Dawid, teraz była zresztą nawet na afterparty po pokazie, Ja ją bardzo lubię.
To jest, to jest świetne, wiesz?
To jest dziewczyna, która znalazła na siebie sposób. Bardzo dyskusyjny, bardzo taki ym, ewidentny, ale to ma najlepszego w sobie, sprawdziła widocznie. Tak się z tym się najlepiej czuje i brawo jej za to, że się nie tłamsi z tym, że nie udaje nagle zaczytanej w książkach y, po prostu bibliotekarki.
Intelektualistki, tak.
Jest, jest seksowną dziewczyną z przepięknym ciałem, to, to każdy przyzna. I po prostu pokazuje to, co robi najlepiej. No i, i dlaczego nie? Kto jej tego zabroni? Mamy wolność słowa. Cicciolina była w parlamencie, tak?
To prawda.
A, a dlaczego dziewczyna, która ma dużo ładniejsze ciało od Ciccioliny, ma, jest dużo ładniejsza przede wszystkim od niej, nie może zrobić czegoś i osiągnąć czegoś, o czym marzy? Dziwne, dziwne jest to jej zachowanie, nie chcę tego oceniać. Każdy ma jakieś tam swoje podstawy. Mm, i raz nawet Karolinie życie uratowałem.